Cześć, Mariusz Stefan Olga dziewięć Paweł. Dzisiaj jest niedziela, dwudziesty siódmy listopad, godzina jedenasta trzydzieści. Ja wyruszam na szczyt bąków z oznaczenia S P B Z zero sześćdziesiąt dziewięć. Podjechałem samochodem jak zawsze, ile się da, ile z asfaltu. No i teraz tutaj pnę się do góry. No, można powiedzieć, mogę powiedzieć, że, że to nie jest żaden szlak, tylko tutaj ścieżka, ścieżka taka leśna, ale tutaj widzę, że jakieś samochody jeszcze jeżdżą, ale to już takie bardziej terenowe. Idę wokół tak, takiego płotu z taśmą, prawdopodobnie od pastucha. Nie wiem, jakaś zwierzyna tutaj jest wypasana, czy ewentualnie chcieli się tutaj gospodarze odgrodzić od zwierzyny leśnej. Podejścia mam bardzo mało, w okolicach czterystu metrów. Aplikacja szlaki pokazuje dwanaście minut marszu, a więc nie śpieszę się. To jest dzisiaj drugi mój szczyt i zarazem ostatni. Z tego względu, że wilgotno jest. Pada raz deszcz, raz deszcz ze śniegiem. No i nie chcę się tutaj przeziębić. Chociaż jestem ubrany bardzo, może nie grubo, ale stosownie jak na tą porę roku i na tą aurę. Ale podejście, podejście daje mi w kościach zawsze na początku, a jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów zawsze mam takiego przytkania. No idę dalej. W następnej relacji e, powiem, jak tam na szczycie. Przechodząc przez takie zasieki, a tam gdzie zostawiłem samochód, dotarłem na szczyt. E, prawdopodobnie tutaj e, nie ma żadnej oznacz-, nie ma oznaczenia e, górki, ale jest e, kamień wysokościowy, więc e, jestem tutaj na e, szczycie, e, e, szczycie bąków S P B Z Zero sześćdziesiąt dziewięć. Rozkładam antenę. No i bawimy się w krótkofalarstwo. C Q SOTA, C Q, C Q SOTA, this is Sugar Oscar nine Papa, Stroke Portable. Sugar Oscar nine Papa, Stroke Portable, C Q SOTA.
Ah, Mike. Alpha one, Delta Hotel Bravo. Sierra Alpha four, Bravo, Lima, Mike.
Echo Alpha one, uh, Delta Hotel Bravo five nine.
Okay, Echo Alpha one, Delta Hotel Bravo Mario, five nine five nine, good SOTA, thank you, bye bye.
Thank you, bye bye. Uh, Q R Z.
Sierra Alpha four, Bravo, Lima, Mike.
Uh, Sierra Alpha four, Bravo Lima Mike. Uh, uh, good morning, five nine. Uh, my name is Mario. Uh, reference Summit Sugar Papa Bravo Zulu zero six nine. Thank you.
Roger, hi there, Marius. Uh, good morning, thanks five and nine. Your report is five five fifty-five. The name is Lars. Lima, Alpha, Romeo Sierra. Lars, seven three, thanks.
Thank you, Lars. seven three, bye bye. Sugar Oscar nine Papa, Stroke Portable, C Q SOTA. Uh, Summit to Summit. Echo Charlie two, Echo Charlie two again. Yes, Echo Charlie two, America Golf five nine. Reference Summit Sugar Papa Bravo Zulu zero six nine sixty-nine. Uh, please number, please repeat number. Yeah, zero five five fifty-five. Thank you, seven three three. Uh, shoot. Summit to Summit, Summit to Summit again. Golf Whiskey four Tango Quebec Echo Cirque Portable five nine. Uh, please number uh, November, November Whiskey again number.
Echo Alpha two, Charlie Papa.
Thank you, seven three three Q R Z.
Echo Alpha two, Charlie Papa.
Echo Alpha two Charlie Papa five nine.
Okay, okay, thank you for five nine. Good morning, Echo Alpha two, Charlie Papa, report for you five five.
Thank you, seven three three. Sugar Oscar nine Papa S E C Portable C Q SOTA.
Sierra Victor one, Romeo Victor Juliet.
Sierra Victor one Romeo Victor Juliet five nine.
Sierra Victor one, Romeo Victor Juliet, good morning, five by five, five by five now, Q S L.
Thank you, seven three three. Sugar Oscar nine Papa S E C Portable. India Uniform one. Again, again. Kilo Germany Sugar five nine. Thank you, seven three three. Sugar Oscar nine Papa S E C Portable C Q SOTA. Uh, Sugar Oscar nine Papa S E C Portable C Q SOTA. Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa S E C Portable C Q SOTA.
Golf India Zero Alpha Zulu Alpha.
Golf India zero again.
George Italy Zero Alpha Zulu Alpha.
A suffix, a suffix repeat.
Golf India Zero Alpha Zulu Alpha America Zanzibar America. Q S L?
Yes, Q S L, go, uh, Alpha Zulu Alpha. Uh, good, good, uh, good morning, five nine. Uh, my name is Mario. Reference Summit Sugar Papa Bravo Zulu zero six nine. Q S L.
Q S L, uh, you're lovely five and nine here, Mario. Lovely to get you this morning. Uh, hope the weather's been nice to you. seventy-three, bye-bye.
Thank you, seven three, bye bye. Uh, Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa C Q SOTA.
Sierra Victor two, Sierra Oscar Quebec.
Uh, Sierra Victor two, Sierra Oscar Quebec five nine.
Thank you for five nine, you are five eight, fifty-eight. Enjoy the summit, seventy-three.
seven three three. C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa C Q SOTA.
Stefan Quebec pięć, Jadwiga Paweł.
S Q pięć Jadwiga Paweł. Dzień dobry ponownie. Tu Ste-, Stefan Olga dziewięć Paweł. Mariusz Bąków S P B Z zero sześćdziesiąt dziewięć. Piątka, dziewiątka dla Ciebie.
Piątka dla ciebie, dziewiątka również dla ciebie, Mariusz. Wszystkiego dobrego i powodzenia.
Dziękuję, powodzenia. C Q SOTA, this is Sugar Oscar nine Papa S E C Portable C Q SOTA.
Sierra
Jeszcze raz panowie.
S P sześć, Karol, Ewa, Paweł.
Tak, odebrałem Stefan Paweł sześć, Kawo-, Karol Ewa Paweł, cześć Mariusz. Witam ponownie, pięć dziewięć.
No, witaj Mariusz ponownie również pięć dziewięć, dzięki, powodzenia.
C Q SOTA, this is Sugar Oscar nine Papa, Sec Portable, C Q SOTA.
Stefan Quebec dziewięć, Roman Zygmunt Adam.
Summit to Summit.
S Q dziewięć Roman Zygmunt Adam pięć dziewięć.
E, witam ponownie, pięć dziewięć również, dzięki, siedemdziesiąt trzy, ahoj.
Summit to Summit again.
Roger, this is Oscar Echo five, Yankee, Yankee November Portable. Oscar Echo five, Yankee, Yankee November Portable. You five and seven, fifty-seven, Q S L.
Uh, please repeat your call, your call Q S L.
My call is Oscar Echo five, Yankee, Yankee November Portable. Oscar Echo five, Yokohama, Yokohama, Nancy Portable. Q S L.
Yes, Q S L, Oscar Echo uh, five, Yankee Yankee November Sec Portable five nine. My reference Summit Sugar Papa Bravo Zulu zero six nine. Uh, please your uh, reference Summit Q S L.
Q S L, thank you very much. Uh, my reference is Oscar Echo, Oscar Oscar four one, Oscar Echo, Oscar Oscar four one two, Q S L.
Yes, Oscar Oscar four one four. Thank you. seven three three four four.
Delta Lima three Hotel X-ray X-ray.
Uh, Sierra five seven India Lima Foxtrot five nine.
Good morning, Marius. You got me five by seven. Five by seven. Thank you, bye-bye.
Thank you. Seven three three Sugar Oscar nine Papa Sec Portable C Q SOTA.
Yankee Oscar six Charlie Foxtrot Bravo. Yankee Oscar six Charlie Foxtrot Bravo.
Yankee Oscar six Charlie Bravo five nine.
Okay, my call is Yankee Oscar six Charlie Foxtrot Bravo. Charlie Foxtrot Bravo. You're five by six, five and six, roger.
Yes, it's uh, uh, correct. Charlie Foxtrot Bravo uh, five nine.
Thank you, five and six, fifty-six, seventy-three, good luck.
Good luck. Sugar Oscar nine Papa Sec Portable.
Six, five.
Adam Maria Halina.
Adam y, Maria Halina odebrałem.
Piątka Adam Maria Halina, S P dziewięć Adam Maria Halina, piątka, piątka.
Dziękuję za pięć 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 dziewięć. E, powodzenia. E,
three Hotel X-ray X-ray.
X-ray, X-ray.
Delta Lima three Hotel X-ray X-ray. Delta Lima three Hotel X-ray X-ray.
Jest Delta Lima three Hotel X-ray X-ray five nine.
Roger, also fifty-nine Dziękuję, pozdrawiam.
Ahoj, Sugar Oscar nine Papa. Sugar Oscar nine Papa C Q SOTA.
Stefan Quebec dziewięć, Irena Adam Wanda.
E, Summit to Summit again.
Italy November three again. Yes, Alpha Delta Florida five nine. Please re your reference. Yes, Italy Tango nine one five four one fifty four. My reference Summit Sugar Papa Bravo Zulu zero six nine. Thank you.
Stefan Paweł siedem, Maria Adam Zygmunt.
E, cześć, S P siedem Maria Adam Zygmunt pięć dziewięć.
Witam imiennika, raporcik pięć dziewięć z dużym plusikiem. Dziękuję przyjacielu. Do kolejnych, pozdrawiam.
Pozdrawiam, Q R Z.
Stefan Quebec dziewięć, Irena Adam Wanda.
S P trzy Olga Wanda Ewa.
Wanda na końcu.
Stefan Quebec dziewięć, Irena Adam Wanda. Dzień dobry Mariusz. Czwórka dziewiątka dla ciebie, co dla mnie?
E, dzień dobry, pięć dziewięć, powodzenia.
Dziękuję, powodzenia.
S P trzy Olga Wanda Ewa.
Olga, Wanda, Ewa, pięć dziewięć. Cały znak proszę.
Witam Mariusz, Zbigniew z Rawicza, S P trzy Olga Wanda Ewa, piątka, dziewiątka dla Ciebie, dziękuję.
Dziękuję. E, Sugar Oscar nine Papa Sek Portable.
Oscar Kilo one, Sierra Delta Echo.
Oscar Kilo one, Sierra Kilo Echo.
Oscar Kilo one, Sierra Delta Echo. Sierra Delta Echo fifty-nine. Over.
Yes, Sierra Delta Echo five nine.
Yes, thank you, bye-bye.
Sugar Oscar nine Papa Sek Portable C Q SOTA. Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa C Q SOTA. Many station, many station, please repeat.
Oscar Echo seven, Papa Hotel India.
Oscar Echo seven Papa Hotel India five nine.
Roger, good morning. You also five at nine. seventy-three. Thank you, good luck. Bye-bye.
Thank you, good luck. Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa Stock Portable C Q SOTA.
Sierra five seven, November Juliet Mike.
Sierra five seven.
Sierra five seven, November Juliet Mike. Sierra five seven, November Juliet Mike, over.
November. Yes, Sierra five seven November Juliet Mike five nine.
Roger, thank you. five five for you too. five five for you, over.
Thank you, seven three three. Sugar Oscar nine Papa Stock Portable C Q SOTA. Hotel Bravo nine, Hotel Bravo nine again.
Yes, Hotel Bravo nine Alpha Golf Hotel five nine. Thank you, seven three three. Q R Z Sugar Oscar nine Papa Stock Portable C Q SOTA.
Two Echo zero, Echo Sierra Yankee.
two Echo zero again.
Yeah, two Echo zero, Echo Sierra Yankee.
Yes, two Echo zero Echo Sugar Yankee. Uh, good, good afternoon, five nine. My name is Mario, Sugar Papa Bravo zero zero six nine, five nine.
Q S L Mario, thank you for five nine. Five three, fifty-three, Mario, over.
Yes, fifty-three. Thank you, seven three three. Uh, Sugar Oscar nine Papa Stock Portable C Q SOTA.
Oscar Echo seven, Hotel Papa India.
Uh, Oscar Echo seven Hotel Papa India five nine.
Thank you for five nine, you are four, you are four and four, four and four,
Thank you, seven three. Taka krótka relacja po aktywacji e, szczytu bąków S P B Z zero sześćdziesiąt dziewięć. E, Z tego miejsca, e, gdzie zostawiłem samochód, e, to bardzo łatwo e, było tutaj podejść. E, Bardzo dobre warunki na powieszenie anteny. E, Bardzo warun- dobre warunki e, radiowe, e, ażeby nawiązać bardzo dużo łączności tutaj po Europie na K F-ie. Co jeszcze? Cisza, spokój. Na sam koniec przyszli Państwo w czwórkę, trzech panów, jedna pani, ale oczywiście bardzo, bardzo przyjemna rozmowa. Co jeszcze? Pogoda. No, czuję chłód, ale, ale nie pada. Przestało padać, jak ja tutaj przyjechałem. I, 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 i e, bardzo przyjemnie. Zrobiłem około czterdziestu łączności. Najmniej to było na dwóch metrach, bodajże w okolicach ośmiu łączności, a resztę to były e, łączności K F-owe na czterdziestu metrach, na dwudziestu metrach e, i na piętnastu metrach. E, Teraz udaję się do samochodu. Nagrałem coś tam, e, jakiś film o łączności, jak robiłem łączności. I, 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 i E, teraz się kieruję do domu. E, pokażę Wam jedną niespodziankę. Jak dojdę, mam jeszcze parę metrów i pokażę Wam tą niespodziankę. E, idąc do góry, e, zauważyłem takie coś jeszcze. Spróbujemy go tutaj wyrwać i zobaczyć, co tutaj kryje taki grzyb. Tutaj zasłonimy. No, już chyba robaczywy, ale zobaczymy. Poszukamy, może będą jeszcze więcej. O, twardziutki. Zabieramy do domu. Chciałbym się pożegnać, podziękować wszystkim za e, łączności. E, dzisiaj e, był owocny dzień e, i bardzo mi e, zrobił e, ten dzień dużo przyjemności odnośnie e, wędrówki, mm, łączności, e, spotkania ludzi na paśmie, porozmawiania, wymienienia choćby raportu, e, poddychania świeżym powietrzem. I ogólnie chciałbym podziękować Wam za oglądanie, za łapki, za komentarze, no i zaprosić do dalszych łączności i dalszego oglądania. Dzisiaj zrobiłem dwa szczyty i wracam do domu. Jest godzina dwunasta, bo czekajcie, dwunasta pięćdziesiąt trzy. No, za jakieś półtorej godziny może będę w domu. Obiadek, odpoczynek, jutro do pracy. Dziękuję bardzo, bardzo Wam wszystkim i do następnego spotkania. Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. Cześć, do widzenia, siedemdziesiąt trzy. Pozdrawiam.